Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, u mnie dzisiaj na kanale znów będzie królować Liga Mistrzów, czyli będę Wam opowiadał o najlepszej lidze świata, o spotkaniu Real Madryt kontra Manchester City. Można powiedzieć, że to było spotkanie dwóch genialnych trenerów. Mieliśmy szachy taktyczne, zarówno Guardiola, jak i Ancelotti. To są dwaj fenomenalni trenerzy. Jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, no to Ancelotti częściej wygrywał tą ligę jako trener, ale jest doświadcz-, jest starszy o kilkanaście lat od Guardioli. Jeżeli chodzi o to spotkanie, zakończyło ono się wynikiem jeden do jednego. Był to dla mnie przedwczesny finał. Jeżeli chodzi o tą pierwszą połowę, no to tak na dobrą sprawę, no to Manchester City, jeżeli chodzi o taką dominację, dominował, ale nic z tej dominacji jakby nie wynikało. Bym powiedział strzał De Bruyne, nie, nieudany strzał Haalanda, fenomenalna obrona Courtois, a Real Madryt, tak jak nas przyzwyczaił, że czekał, wyczekał i fenomenalna kontra i Vinicius strzelił pięknego gola. Ten Brazylijczyk jest w niesamowitej formie, bo w tym sezonie to była jego dwudziesta trzecia bramka, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki. Ma dwadzieścia jeden asyst i w swoim stylu jako ten skrzydłowy popędził. Warto podkreślić, że w tym spotkaniu raz to był na prawej, raz to na lewej. Wymieniał się z drugim skrzydłowym Realu pozycjami. To było piękne, że Modric, który w ostatnim czasie zmagał się z kontuzją, jechał, wrócił do siebie, do domu, do Chorwacji. Szamanka próbowała mu pomóc i ten piłkarz, który ostatnio nie grał, jakby zagrał w tym spotkaniu i zagrał pięknie do między innymi do Camavingi, bo, bo wyleciało mi z głowy nazwisko tego francuskiego zawodnika, który w tym spotkaniu grał jako lewy obrońca. Nie przyzwyczailiśmy się do tego, że Camavinga gra na tej pozycji. Dostał podanie od właśnie Modricza, zagrał do Viniciusa, no i Brazylijczyk strzelił gola stadiony świata. W tym momencie ja na twarzach Zarówno, bym powiedział, sztabu szkoleniowego Manchesteru City, u Guardioli, u innych piłkarzy Manchesteru City zobaczyłem strach, pewnego rodzaju taki lęk, a to nie powinno tak wyglądać, bo ta przecież ta drużyna od dziesięciu spotkań wygrywała w lidze angielskiej, mają jeden punkt przewagi nad Arsenalem. Wygrywali, przecież Haaland potrafił strzelić trzydzieści pięć goli w Premier League, czym pobił rekord Cole'a i Teddy'ego Sheringhama. A tutaj o dziwo zarówno Benzema, jak i Haaland mnie rozczarowali. Ci dwaj napastnicy zostali powstrzymani, ale o tym za chwilę. No i tak jak Wam tutaj opowiadałem, Real może w tej pierwszej połowie nie zachwycał, ale po raz kolejny właśnie u siebie w domu, w Madrycie, pokazał, że Liga Mistrzów to są jego właśnie królewskich rozgrywki. No ta drużyna co prawda w ostatnim czasie wygrała Puchar Króla, ale w lidze zawodzi już ewidentnie Carlo Ancelotti jako specjalista wygrywania Ligi Mistrzów, już on jakby wszystkie swoje siły koncentruje na Lidze Mistrzów. jeden zero Manchester City przegry-, przegrywał, ale Guardiola w dru-, w drugiej połowie jakby no, zmienił styl swojej gry. Real Madryt o dziwo grał lepiej, dochodził do kolejnych sytuacji, a to jednak City potrafili wy-, wyrównać i pięknego gola De Bruyne strzelił. Ogólnie można powiedzieć, że w tym spotkaniu padały bramki stadiony świata. Mi się podobało te zagranie Gundogana, który odwrócony zagrał do De Bruyne i właśnie reprezentant Belgii strzelił swojego dziesiątego gola ogólnie w tym sezonie, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki. Reprezentant Belgii próbował od samego początku, jakby często próbował strzelać z różnym skutkiem, ale w właściwym momencie w drugiej części drugiej połowy zdobył ważnego gola jeden do jednego. Tak na dobrą sprawę, no to spotkanie rewanżowe zapowiada się ciekawie, ale tutaj dla mnie z takim wskazaniem na Real Madryt, bo królewscy przyzwyczaili nas do tego, że no jednak takie spotkania wy-, wygrywają, ale właśnie jestem rozczarowany, że napastnicy zarówno Benzema, jak i Haaland jakby w tym spotkaniu zostali powstrzymani, no bo przecież reprezentant Norwegii w tym sezonie Champions League zdobył dwanaście bramek. Tak jak Wam tutaj wspominałem, w lidze Premier League zachwyca ten właśnie zawodnik Manchesteru City w ostatnim czasie na łamach gazet opowiadał o tym, że je wątróbki i także serca, bo to jest najczyste mięso, w tym sensie, że no indyk czy kurczak, te, te, te jedzenie jest często zanieczyszczone i właśnie w ten sposób zdradził swój sekret tej niesamowitej siły, tego, że jest tak zdrowy, ale widać, że oczywiście żartuję, że w tym spotkaniu no Haaland chyba za mało zjadł jednak wątróbek i także serca, no bo z Rudigerem no miał ciężko. Były zawodnik Chelsea Londyn, pewnie widzieliście ten filmik na Twitterze, ogólnie w social mediach, jak w niecodzienny sposób próbował zatrzymać reprezentanta Norwegii. Najważniejsze jest to, że to było zgodne z przepisami i także skuteczne. To, to był jakby klucz do wygrania z Manchesterem City, no bo, no bo tak jak wam tutaj opowiadałem, Haaland no został powstrzymany, a to jest piłkarz, który jest w fenomenalnej formie. Zresztą jego ojciec no, nie zachowywał się poprawnie, bo na trybunach rzucał w kibiców królewskich jedzeniem, zresztą później został wyproszony z trybun i później zza szyby musiał oglądać to spotkanie. Były zawodnik Leeds United, no jednak ojciec legendarnego zawodnika Borussii Dortmund nie powinien się tak zachowywać. I także Benzema w tym spotkaniu rozczarował. Ewidentnie widać, że jednak no już ten piłkarz z uwagi już na problemy zdrowotne, jakby no już powoli, już nie gra na takiej intensywności jak w zeszłym roku. Także tutaj warto podkreślić, to mnie cieszy, że jednak Benzema zagrał gorzej, no bo pamiętacie o tym, że Robert Lewandowski w Lidze Mistrzów ma tylko jedną bramkę przewagi nad fenomenalnym Francuzem, a jeśli właśnie Real Madryt awansuje do finału, no to przyzwyczailiśmy się, że ten napastnik w tych decydujących momentach potrafi zdobywać gole. To jednak lepiej jednak, żeby Francuz nie strzelał tych bramek, żeby, żeby Lewy przed nowym sezonem Champions League cały czas zatrzymał tą przewagę jednobramkową. No i takie rozczarowanie dla mnie postawa Benzemy i Haalanda. Oczarowany jestem De Bruyne, który został zawodnikiem tego spotkania. Także mnie jeszcze rozczarowali, jak tutaj patrzę na statystyki, bez dwóch zdań, no, Grealish i także do tego Bernardo Silva, jeżeli chodzi o Manchester City, a byłem pod wrażeniem Walkera, Stonesa, czyli tych dwóch zawodników defensywnych, którzy jakby potrafili Benzemę powstrzymać. Jeszcze do tego Stones, który przyzwyczailiśmy się do, do, do tego, że czasem się jakby wcielał w rolę rozgrywającego, chciał zrobić przewagę w środku pola, jeżeli chodzi o Manchester City, ale na minus, co mnie rozczarowało, że obaj trenerzy dokonywali mało zmian, albo późno, tak jak to robił Ancelotti, albo jak Guardiola, który żadnej zmiany nie przeprowadził. A szkoda, no bo jak masz na ławce Fodena, Mahreza, no, czy Alvareza, no to wprowadź któregoś z tych zawodników, tym bardziej, że Alvarez przyzwyczaił nas do tego, że gdy pojawiał się w tym sezonie, to potrafi te bramki zdobywać, strzelać. Po raz pierwszy od sezonu dwa tysiące szóstym dwa tysiące siódmym w tej fazie półfinałowej trener nie dokonał zmiany. Pamiętacie, gdy właśnie Manchester United Alexa Fergusona grał z Milanem, no to wtedy właśnie wielki, legendarny szkocki trener nie dokonał zmiany i właśnie w ślady Fergusona zdecydował się pójść Guardiola i żadnej zmiany nie przeprowadził, tak w stylu Franza Smudy, tylko z tą różnicą, moi drodzy, że Guardiola miał kilku fenomenalnych zawodników. No, warto było wprowadzić Fodena, albo tak jak wam tutaj e, mówiłem, Alvareza, który, który zachwycał nas na Mistrzostwach Świata. Jestem ciekaw, jak wam się podobało to spotkanie, no bo jedni jak Thierry Henry, pamiętacie tego legendarnego napastnika F C Barcelony i Arsenalu, w, w mistrz świata z reprezentacją Francji z dziewięćdziesiątego ósmego roku, na łamach prasy był zachwycony postawą De Bruyne, tego jak ten reprezentant Belgii grał. Z kolei na przykład Sergio Aguero, czyli były zawodnik F C Barcelony, także legendarny napastnik Manchesteru City, krytykuje Guardiolę. Był tym rozczarowany, że pięćdziesięciojednoletni Katalończyk jednak nie korzystał z tych zawodników, których wam przed chwilą tutaj wymieniłem, że to jednak mając takie, taki kłopot bogactwa, mając tylu fenomenalnych zawodników, no to jednak jest pewnego rodzaju grzech, tak bym to ujął, że ten trener nie zdecydował się na zmiany. Też tutaj warto nadmienić, że pamiętacie Rio Ferdinanda, legendarnego środkowego obrońcę Manchester United i także reprezentanta Anglii. Pewnie widzieliście w social mediach ten, ten filmik, gdy właśnie ten były legendarny zawodnik reprezentacji Anglii, gdy Real Madryt zdobył bramkę na jeden do zera, gdy Vinicius tego, to, to, tego gola strzelił, to w studiu, w studiu angielskim, gdzie on tam jest ekspertem i także komentuje spotkania, cieszył się, radował. No, jako legenda Manchester United nie przypada za City. Widać, że to, to kibicuje królewskim, żeby właśnie Real Madryt awansował do kolejnej rundy. A szkoda, że City i Real Madryt grają razem w tym półfinale, że któraś z tych dobrych drużyn nie zagra w tej decydującej fazie. Tutaj warto także podkreślić, że Carlo Ancelotti, wyobraźcie sobie, moi drodzy, że właśnie ten były trener Paris Saint-Germain, szkoleniowiec królewskich, rozegrał sto dziewięćdziesiąte spotkanie, znaczy prowadził zespół po raz sto dziewięćdziesiąty w rozgrywkach Ligi Mistrzów. W ten sposób wyrównał osiągnięcie Alexa Fergusona i w spotkaniu rewanżowym będzie mógł pobić ten rekord. Jest to niesamowity trener, który, który potrafił dwa razy z Milanem i dwa razy z Realem Madryt wygrywać Ligę Mistrzów. Trener, który w pięciu topowych ligach zdobywał mistrzowskie tytuły. No, tak jak Wam tutaj opowiedziałem, były to szachy i zarówno Guardiola, jak i Carlo Ancelotti. Żaden z tych trenerów nie zdołał przechytrzyć drugiego. Jestem ciekaw, kto zwycięży w tym rewanżu. Jak myślicie? Tu spoglądam na moje notatki, czy Wam o wszystkim opowiedziałem. Także jestem pod wrażeniem gry Modricza i Kroosa. Mówi się o tym, że ci piłkarze mają przedłużyć kontrakty i w najbliższym czasie pewnie słyszeliście o tym, że Jude Bellingham, czyli gwiazdor Borussii Dortmund, ma trafić do Realu Madryt i właśnie u boku Modricza i także Kroosa ma jakby się uczyć tego piłkarskiego abecadła, jakby ma wokół od tych fenomenalnych dwóch zawodników ma się uczyć i w przyszłości ich zastąpić. Chciałbym Jude Bellinghama właśnie zobaczyć w, w, w lidze hiszpańskiej. Wydaje mi się, że reprezentant Anglii poradziłby sobie w tej lidze. Jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie, jak wam się podobało to spotkanie Champions League. To była uczta futbolu, ale taki przedwczesny finał. Jednak powiem wam szczerze, że brakowało mi takich zwrotów akcji, takich magicznych spotkań, jakie mieliśmy w zeszłym sezonie, kiedy zarówno Real Madryt, jak i Manchester City mierzyli przeciwko sobie. Może w tym spotkaniu rewanżowym w Manchesterze doczekamy się takich niesamowitych spotkań. Widać, że właśnie drużyna Guardioli po tym, jak w zeszłym roku w takich niecodziennych okolicznościach odpadali, walcząc z Realem Madryt, kiedy, kiedy im jakby no, no zostali wyeliminowani w ostatnich minutach, królewscy ich tak jakby po, pogrążyli, no to widać, że jakby Guardiola miał respekt pewnego rodzaju i jakby chciał na spokojnie w tym spotkaniu osiągnąć dobry wynik, tym bardziej, że nie ma już tej zasady z golem, więc, więc, więc to były pe-, te, pewnego rodzaju piłkarskie szachy. Czekam z niecierpliwością na derby Mediolanu. Najbardziej mi się podobał De Bruyne, a rozczarowany jest no i Courtois, który, który bronił fenomenalnie w tym spotkaniu. A szkoda, że Czuma, Czuma, że jeden z piłkarzy Real Madryt w końcu, w końcówce tego spotkania nie zdobył bramki takiej z dystansu, rezerwowy królewskich strzelił, a Ederson obronił fenomenalnie ten strzał, bo znów byśmy mieli taką bramkę stadiony świata. Rozczarowali mnie Haaland i Benzema. A was, czekam na wasze odpowiedzi, jak oceniacie to spotkanie. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, to w kolejnym odcinku pewnie dalej będzie u mnie na kanale królować Liga Mistrzów, Ekstraklasa. To tyle, jeżeli chodzi o te bieżące sprawy. Jeśli podoba Wam się materiał, który nagrałem, pamiętajcie o łapce do góry. Dziękuję za subskrypcję. Tych, którzy nie subskrybują, zachęcam do subskrypcji. Pamiętajcie, powiedzcie sąsiadom, że u mnie na kanale istnieje, znaczy, że istnieje taki kanał Mikołaj Paweł Cichecki, Porozmawiajmy o sporcie i tutaj próbuję Was zarażać w ten sposób miłością do sportu. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Hej!